Dzień dobry, dzień dobry. W poniedziałek szóstego stycznia. Trzech Króli. Idziemy do kościoła na mszę świętą. No to już kucyk jest, już król jeden jest.
By tak jak nam powiedzieli, oddać pokłon Jezusowi.
My już wyszliśmy z kościoła.
Królowie pragną teraz sprawdzić, czy ich rycerze i dwórki są gotowe do drogi.
I my tu już czekamy na orszak przybrani w korony.
Tutaj właśnie rusza orszak.
Pana, uklęknijcie na kolana, wnieście Jemu z serca dary, złóżcie życie na ofiary.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy złożyć mu pokłon. Skoro to
A? No, z przodu mają. No. Z przodu dziewczyny mają dwa mikrofony. No. Dziewczyny mają dwa.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się
Krakowianina witamy mojego. Dzień dobry, witam. Znajomy jest Melchiorem.
Pasterze śpiewają,
A tu proszę, królowie idą.
Wędrowców. Nadchodzi para.
Nie ma co tu gadać słodko, trzeba zająć się tą szopką.
Którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Za chwilę nastąpi najbardziej uroczysty moment dzisiejszego dnia, na który wszyscy czekamy. Trzej królowie złożą pokłon nowonarodzonemu Jezusowi. Do stajenki zbliża się orszak króla Europy Kacpra, króla Azji Melchiora oraz, oraz króla Afryki Baltazara.
Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają.
No i proszę, proszę, tutaj jeszcze Agnieszka Patrysia do żłóbka włożyła. No nie, no już <laughs> nie mieści się. Jeszcze Patryś przy kucyku. O, a tutaj proszę bardzo, jeszcze bigos wydają. Także wzięliśmy na wynos. Nie wiem, czy na obiad pójdziemy, czy nie. Zobaczymy.
No.
Patryś też zajada.
No i my właśnie wracamy tutaj z kościoła. Kościół tutaj mamy tuż za blokiem. Ale Patryś jeszcze husio, husio musi jeszcze na huśtawkę. No, zobaczymy, czy do nas, czy gdzie indziej. <laughs> Patrynia nasza.
Chodź, Patryś. No i my znowu idziemy z Patrysiem do parku. Patryś na husiu husiu. Trochę jeszcze śniegu jest, ale dużo wody. Tak? Co zrobiłeś? Poślizgnąłeś się, tak? No, idziemy na chwilę się przewietrzyć. Tak? No i tu dzisiaj już nie ma tego lodu, także jest lepiej. Patryś tam na górę wychodzi, dzieci nie ma, to zjeżdża. Na pupie. No. O, ślicznie. Tu Patryś się jeszcze wspina po linie. Jak pająk, tak? Idziesz jak pająk? No. Proszę bardzo. No wspinaj się, wspinaj, tylko ślisko chyba jest, co? I tu Patryś tak wysoko skacze na trampolinie. Proszę, pięknie, brawo. No i my już wracamy z parku. Fajnie było, Patryś? Patryś znalazł sobie chłopaków, zjeżdżali ze zjeżdżalni, robili taki pociąg, tak? No i my już wracamy do dziadka na kolację, idziemy. No my szybko chyba nie zajdziemy do domu, bo Patryś tu proszę, rozwala jeszcze śnieg, tak? Jeszcze w Tomaszowie trochę zostało. W Krakowie ponoć już nie ma, no to już też odwilż, ale jeszcze trochę śniegu jest. O, Patryś musi go zdeptać. No i wracamy. Fajnie, bo park jest oświetlony, a jest przed dziewiętnastą, więc jeszcze można się pobawić. Tu po drodze mijamy taki piękny budynek, to jest sąd w Tomaszowie. I tam już Patryczek poszedł sobie na śnieg, bo jest dużo śniegu. A tutaj ten sąd to kiedyś był dom Związków Ziemian. I tutaj jest informacja na ten temat. A my idziemy do dziadka, tak, Patryniu? No to idziemy.